Hej, siemanko, jestem Maatiosek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy sobie na Skyblocku. Bardzo dawno nie było odcinków, ale stwierdziłem, że wreszcie muszę coś nagrać. Pytałem was na Discordzie, czy coś nagrać. No powiedzieliście, że tak. Mam nadzieję, że mnie to będzie dobrze słychać, bo dawno nie nagrywałem, no tak jak mówię, dawno nie nagrywałem, więc nie wiem, czy wszystko jest dalej ok ze sprzętem, ale raczej tak, raczej powinno być git. Pytałem was, czy chcę coś nagrać, powiedzieliście, że tak, więc stwierdziłem, że nagram. Myślałem parę dni nad tym, co nagrać. No i przemyślałem, że w sumie mogę Skyblocka, bo za chwilkę wam powiem, co będzie. W sumie widzicie w tytule, ale dobra, za chwilę do tego przejdziemy. Na początku chciałbym wam wytłumaczyć, dlaczego tak długo nie było odcinków, ani no ogólnie live'ów, shortów, czegokolwiek. No, nie wiem, straciłem po prostu wenę nagrywania, nie chciało mi się kompletnie nagrywać. W ogóle przestałem grać w wiele gier, a bardziej, no dobra, może nie przestałem, a tylko rzadziej w Fall Guysy, w Fortnite'a, no nie tak mega rzadko, ale i tak rzadziej. W Rocket League'a też rzadziej. No w Minecrafta, no to serwery na Realmsach, tam z Tomkiem graliśmy, ale nagrywanie z tego odcinku nie miałoby sensu, bo co chwilę są wyłączane jakieś resety, itp., jakieś update'y, no i bez sensu by to było. Poza tym, no nie wiem, jakoś tak nie chciało nam się tego nagrać. Z Skyblocka nie było co robić, w końcu ogarnąłem, trochę pograłem poza odcinkiem, żeby było ciekawszy odcinek, a nie zbieranie drewna na odcinku. Więc mam dzisiaj do przygotowane dwie rzeczy. No i tak jak mówię, straciłem wenę nagrywania, jakby nic mi się nie chciało nagrać. Miałem nagrać ten Spiggy, nagrałem jeden odcinek, ostatecznie nie było dźwięku, bo ten... Czekaj, dlaczego nie było dźwięku? Aha, bo w mojej aplikacji nagrywania nie włączyłem, że ma się nagrywać też dźwięk, bo wcześniej nagrywałem odcinek, nie odcinek, ale film bez dźwięku. No i zapomniałem tego włączyć, to nagrałem już cały odcinek, dużo przechodziłem i no i mi się już później odechciało to nagrywać, więc jakby nie miałem kompletnie czego nagrać. No i tak jak mówię, nie chciało mi się kompletnie. Nie wiem. Teraz jakoś ta wena nagrywania bardziej wróciła, mamy pewien pomysł, ale niedługo, no nie wiem, czy tak niedługo. W ogóle nie wiem też, kiedy to widzicie, zależy kiedy mapę jak to zmontuję. Ale jak to widzicie, to może niedługo wlecą dwa live'y z Live to Glory, kończące tą serię, tak, po długim czasie. Dlaczego, to już wam wytłumaczę na tych live'ach i co będzie potem też wam wytłumaczę na tych live'ach. A w tym momencie możemy przechodzić już do normalnego grania.
Mamy do zrobienia tak, tutaj jak widzicie, w ogóle was oprowadzę, co się zmieniło. Kolejka nie pamiętam szczerze, bo nie pamiętam, kiedy my to nagrywaliśmy, ale kolejka wejście na górę chyba to już było, tak, pamiętam, że nagrywaliśmy odcinek z góry z Mapelkiem i Santkiem. Tutaj widzicie, co powstało, za chwilę wam do tego przejdziemy. Tu mamy mob grinder dla zombiaków, stwierdziłem, że to zrobię, bo czemu nie, przyda nam się. Tu mamy w ogóle to całe można skopać, tu mamy skrzyneczkę, zaraz wam pokażę, co w niej jest, bardzo ważne rzeczy, które nam się bardzo przydadzą. I właśnie tym się będziemy zajmować, bo to są dokładnie rzeczy potrzebne na nether. Potrzebujemy dokładnie 200 rotten fleszy mamy, 200 oczu pająka mamy, zostało nam do zebrania 200 kości, no i 24 bloki złota, to już mamy też. Mam miecz z lootingiem 3, udało mi się go ogarnąć. Wbijałem trochę expa i udało się ogarnąć dość drogie to jest, bo 15 leveli, 30 i 45, więc to jest łącznie 90 leveli. Na enchant na looting 3. To po prostu na poziom trzeci tak właściwie. Tutaj się chyba za dużo nie zmieniło. Nie wiem, czy szkielety widzieliście. Wydaje mi się, że widzieliście. Nie wiem, nieważne. W każdym... Albo... To chyba było na... Nie. Nie wiem, czy to robiłem na odcinku. No, robiliśmy na odcinku z sawanną, chyba poza. W każdym razie, no, zrobiłem te szkielety. Wyspa brzozowa tak samo, wszystko tak samo wygląda. No i przechodzimy tutaj. Tutaj zrobiłem taki jakby nasz domek, bo się nudziłem i stwierdziłem, że zrobię taką budkę z drewna i tak wygląda nasz domek. Jeszcze nie jest pełny, pełnie zrobiony, ale możecie ocenić. O, tu mamy zejście na dół do takiej piwniczki. Tutaj przydało się do ogarniania, bo tutaj najpierw kopałem dirta, później robiłem jakąś podłogę, później znowu to kopałem itp. No i tak wygląda nasz domek. Jeszcze tutaj nie ma łóżka mapla, ale kiedyś dorobimy. No możecie ocenić, czy wygląda ładnie, czy tak średnio. Ciastek nie zebrałem wszystkiego, mi się nie chciało, bo ciastka są dość długie i uciążliwe. I w ogóle odkryłem pewną rzecz. Późno to odkryliśmy, strasznie, w sensie ja to odkryłem. Chociaż Santek już też to wie, bo mu pokazałem. Jak na przykład mamy takie zadanko, tutaj widzicie na górze napis side quest. To oznacza, że to jest poboczny quest. I tego questa nie trzeba robić, żeby odblokowywać kolejne wyspy. To są takie poboczne questy, a w sumie nawet kolorki. Kolorki też to pokazują, tego też nie zauważyłem. Niebieskie oznaczają side questy, czyli poboczne questy, które totalnie nie mają nic do odblokowania wyspy i tylko są po nagrody. Na przykład tutaj mamy jakiś sandstone, tu mamy 2 miliony coinsów i Cookie Monsters, cookie. No mamy różne takie ciekawe nagrody. Uwaga, co w nim będzie chodziło? Uwaga! Kill Infernal Skeletons. What? What?
Aha, dobra. Rozumiem, trzeba zabić te szkielety, które podpalają, te infernal, za pomocą strzału. Okej. I mamy nową wyspę już od razu. Ej, to strasznie szybko. I to będzie wyspa górowa. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. Extreme Hills, czyli ekstremalne szczyty. No, nawet nie znam ten angielski. Trzyma Pelek ma i tak lepszy. Dobra, mamy zrobione zadanko, więc bardzo fajnie. To będzie na kolejnym odcinku. Mam już plan w takim razie na kolejny odcinek. No a teraz zostało nam... Nie, nie, czekajcie, nie pająków. Szkieletów, ale jeszcze wrócę. Dobra, nie, nie. Albo, dobra, wrócę się. Bo chcę policzyć, ile brakuje nam kości. Zbiorę i mamy 35. Skoro tutaj odłożymy 8, to brakuje nam 2 staki i 35. 2 staki i 35 kości. To nie jest jakoś mega dużo, zaraz takie, że mam miecz looting 3. Musimy jeszcze pomyśleć, jakim cudem on jest tak naprawiony, skoro zapewne z niego korzystałem. Tak, korzystałem z niego, no ale no mamy też kowadło, w którym można to naprawiać za pomocą sztabek żelaza, które farmimy. Czemu one się podpalają? Aha, bo one strzelają i są tej właśnie infernal. Mógłbym teoretycznie już to robić, ale nie. Będę to robił z chłopakami na odcinku, jak będziemy odblokowywali wyspę. Mamy to, widzowie! Let's go! Tylko oczywiście nie będę otwierał portalu bez chłopaków. Wiem, że na to liczyliście, ale... No nie, to jest zbyt wielkopomny moment, żeby to otwierać bez chłopaków. Aha. Jednak źle to policzyłem. Jednak jeszcze... Ilu? Dwóch brakuje. Super. No ale to już naprawię ten miecz i to nim zrobię. Ale to jest drogie, 10 żelaza. W normalnym Minecrafcie to 4 by zeszło. A nie 10. Mega. Ale to jednak tutaj nie kosztuje w ogóle levela, więc teoretycznie taki plus. Dobra, idziemy. Znaczy w ogóle dobrze obliczyłem, że to jest 200. Śmiesznie będzie jak nie. Dobra. I teraz tak. To się samo aktywuje. Nie, mały tutaj, dobra. Jest wszystko obliczone perfekcyjnie. O, Nether Dimension. Ale niestety <laughs> tego dzisiaj nie zrobimy. A w sumie nie wiem, czy przypadkiem nie jest już koniec odcinka. Sorry, że taki jakby króciutki i bez takiego fajnego. Właśnie, kurde, ej, to ja nie wiem. No to w takim razie na kolejnym odcinku albo Nether, albo wyspa. Albo to i to. Nie wiem, bo z jednej strony jak odblokujemy Nether, to będziemy mieli dużo rzeczy tam do roboty i będziemy podjarani. Tak samo jak odblokujemy wyspę. Więc nie, no chyba to trzeba podzielić na dwa odcinki, widzowie.
Jak mi się wydaje. Tylko nie wiem, co bym zrobił pierwsze. Albo nether, albo wyspę. Jak sądzicie, możecie napisać w komentarzach. No a co? Ja się z wami żegnam, niestety to nie jest jakiś mega długi ten odcinek, no ale... Albo czekajcie, dobra, jeszcze coś zrobimy, bo Mapelek tam zrobił pewnie parę cięć. Jakiś timelapse będzie, więc to jeszcze bardziej będzie krótkie. U mnie jest 20 minut, więc to by było git, ale no, tak jak mówię, ten timelapse to trochę zabierze tego odcinka, więc... Zrobimy jeszcze farmę świnek. Chciałem powiedzieć krówek. Nie krówek, świnek. 24 starczy, nie wydaje mi się, ale dobra. Zaraz to sprawdzimy. Jeszcze wezmę sobie slaby. Tylko właśnie, gdzie to zrobić? No najlepiej było obok tego, no ale no niestety już tutaj nie ma miejsca, już jest calutkie zajęte. Ale w sumie nawet nie musimy slabów, bo wystarczy to walnąć po prostu tutaj. Jeszcze tutaj by tak pasowa... Dobra, nie, będziemy wszystko pewnie przebudowywać, jak będziemy chcieli. Nie wiem, zrobimy taką.
Czekaj, to będzie spawner, nie? To musi na 5 kratek. Dobra, 1, 2, 3, 4, 2, 4, spawner, 1, 2, 3, 4. To taką musimy. Jeszcze jest mniejsze, nie, 3 chyba. Dobra, nie. Dobra, czyli 1, 2, 3, spawner, 1, 2, 3. Dobra. 1, 2, 3, spawner, 1, 2, 3, spawner, 1, 2, 3. Dobra. Będzie spawner jest na środku. Jeszcze raz zrobić. Jeszcze chyba 6. Idealnie. Nie miałem 9, niestety. Albo, no, to jednak zabrakło. Ja może nadal nie chcę szukać, nie opłaca się. Bo jednak już skraftuję, na przyszłość. Tutaj. No i teraz oczywiście furtka. I kurteczka.
I idziemy po spawner świnek. Już tutaj postawiłem dywan. Właśnie, dywany są lepsze niż furtka. Tylko czy my mamy jakieś jeszcze dywany, bo mi się wydaje, że wszystkie mogłem sprzedać. Kiedy robiłem inne zadanka. A tu były płotki, no to mega bym szukał. Furtkę też zostawię, jakby uciekły. To żeby dało się łatwo wprowadzić. Czekajcie, mamy tutaj brązową wełnę i tutaj mamy drugą brązową wełnę. Idealnie na 3 dywany. Dobra. Idę jeszcze po spawner. I będziemy myśleć kończyć odcinek. Bo nie chcę też za długiego. W ogóle ostatnio oglądałem swoje Q&A, bo chciałem zobaczyć. I przy okazji dodałem te... Jak to się nazywa? Przedziały, o. Bo przedziały są fajne. A wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak to robić. Nie wiem, czy w ogóle... Nie, chyba były. Ale nie wiedziałem, jak to robić. Więc je dodałem, żeby było łatwo znaleźć, jakby ktoś jeszcze chciał. Chociaż nie polecam, bo to nie jest jakiś mega odcinek. W sensie... Dobra, nie polecam. Ale... Nie jest jakiś mega ciekawy ten odcinek.
Bo jednak trochę tam zamulałem. W sensie, nie wiem na przykład czemu nie chciałem odpowiedzieć, jakby tak. No, czemu nie odpowiedziałem na pytanie, ile mam lat. Właśnie, może wam powiem niedługo. No, bo już jakby nie jestem takim kidoskiem, żebym się wstydził tego, ile mam lat. I żebym to powiedzieć. I tak dalej jestem kidoskiem. <laughs> Jeszcze jestem, ale no, mogę wam niedługo powiedzieć, może na jakimś live'iku będzie. I jeszcze chciałem dopowiedzieć, no i dlaczego tak długo odpowiadam na przykład na pytanie, jak się nazywam, bo jakby, nie wiem, dziwnie mi się mówiło, jak się nazywam. Nie wiem czemu, nie pytajcie. Po prostu dziwnie się czułem, mówiąc, jak się nazywam. I oprócz tego tęczowy kotek dalej jest u mnie w piwnicy. W każdym razie, no, kończymy odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, albo z Netheru, albo z wyspy. No i też się z wami żegnam, do zobaczenia na kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!
They left me broken. You.